Idziemy dalej, będziemy dalej na temat świadomości, ale w tej chwili teraz jestem u siebie w ogrodzie. Tak przy okazji Wam pokażę ogród, w jakim stanie teraz jest, bo trochę został już odbudowany. I będę dalej działał w tym roku, ale o tym to później. Chcę tutaj, wykorzystam ten czas, jak będę do Was mówił, to przynajmniej się uziemię trochę. Trochę boso pochodzę po tej trawce, bo jest tutaj piękna pogoda. Dzisiaj słońce, ale wiatr jest duży. I to chyba słychać, prawda? Dalej chciałem o świadomości, jak mamy zablokowaną świadomość i jak ta zablokowana świadomość działa też na naszych naukowców. Dam Wam taki przykład. Zawsze Was, znaczy jako przyczyny chorób to często jest podawane. To brak jakiejś tam witaminy, brak jakiegoś pierwiastka, to brak tego. A dlaczego ten brak występuje? To już tego uważają, że to przyczyna to jest brak. A to jest tylko skutek. To nie jest przyczyna, to jest tylko skutek. Przyczyny, tak jak znacie moje poglądy, są na innym poziomie. Są związane z naszą duchowością, z naszym charakterem, z naszą świadomością. Tutaj jest przyczyna prawdziwa. No i jak to, czy na to nie ma dowodu, że tego nikt nie widzi? Nie, dowody są. Dowody są, tylko tego nikt nie chce zobaczyć. Dam wam taki przykład. Kiedyś, to dawno, dawno temu, czytałem takie artykuły różne. No i jeden był na temat Eskimosów. Eskimosów, ludów, które żyją tylko w lodzie. Lód, no i tam przecież tam nie ma warzyw, prawda? Ci ludzie nie hodują warzyw, nie hodują owoców, ich nie jedzą. Nie jedzą owoców, nie jedzą warzyw, czyli co? Brak witamin. Prawda? Przecież brak witamin, brak jakiejkolwiek jednej z witamin, to jest przyczyną wielu chorób. Brak witaminy C, przyczyna szkorbutu. A ci Eskimosi, cholera o dziwo, byli wszyscy bardzo zdrowi. Jedli tylko mięso, do tego tłuste mięso i więcej nic. No, naukowcy doszli do wniosku, że widocznie witaminy otrzymywali jedząc wnętrzności tych trzewi. To tam dostawali witaminy potrzebne. No, tam dostępnych tam tych witamin <laughs> taka ilość, <laughs> że to jest, <laughs> się wydaje absolutną bzdurą. No ale oni do takiego wniosku doszli.
No ale dla nich było olbrzymim zaskoczeniem to, że jak przyszła cywilizacja do tych Eskimosów, do tych ludów żyjących na tym odludziu tak zwanym, bez witamin, bez owoców, bez warzyw, bez mikro, makroelementów różnych, którzy się tak źle odżywiają, tylko samym mięsem, tak szkodliwym i tłuszczem tak szkodliwym, bo cholesterol powinien ich dawno zniszczyć, no to zaczęli ich uczyć, no i sprowadzać warzywa, owoce. No i co się stało? Eskimosi zaczęli chorować. Dostali witaminy i zaczęli chorować. Czy wy myślicie, że naukowców to czegoś nauczyło? Że oni zauważyli, że w tej ich całej teorii jest jakaś luka, że to jest błąd? Błąd w myśleniu? Czy oni zauważyli, że organizm ludzki potrafi wyprodukować każdą witaminę? Że organizm ludzki potrafi wyprodukować każdy pierwiastek nawet? Oni to zauważyli? Nie. W życiu. Dywagacje, jakie tam wtedy czytałem, ja już nie <laughs> pamiętam dokładnie, ale to były dosyć śmieszne, nie? Takie próby wyjścia z niekomfortowej sytuacji, gdy cała wiedza, wszystko co do tej pory jego nauczono, wszystko się wali na łeb na szyję. Że skutki mówią kompletnie o czymś innym, że to jest nieprawda. To, co jego uczono, to jest nieprawda. No i tak, to jest tylko taki jeden z przykładów. Myślicie, czy o tym, że tak jest, to was uczono w szkole? Też nie. Też wam nie powiedziano o tym, że organizm ludzki jest takim pięknym, idealnym narzędziem. Jest tak skonstruowany, że potrafi wszystko wyprodukować sam. No jakbyście o tym się dowiedzieli, no to było koniec z medycyną. Koniec z istnieniem tych potężnych koncernów. No ale muszę wam powiedzieć, są takie jeszcze następne istoty, które o tym nie wiedzą, że organizm nie potrafi się regenerować sam. One po prostu o tym nie wiedzą, to są wasze dzieci. One dopiero się później nauczą. I dopóki nie wiedzą, one potrafią robić cuda. To, co wy nazywacie tak zwane cuda, przepraszam, bo to nie są żadne cuda. Te dzieci potrafią się uzdrawiać. Gdy pobudzicie w nich ich naturalne zmysły, One potrafią zablokować się na przyjmowaniu od was chorób, bo duża część chorób, na które chorują dzieci, pochodzą od rodu, od rodziców. Ja to przynajmniej to widzę i to bardzo ewidentnie, jak ktoś do mnie przychodzi na konsultację, to słyszę, że to, a to pochodzi od tego, to pochodzi od tamtego. To jest po prostu jest. I te dzieci przyjmują. Przyjmują, gdyż przyjmują te wasze blokady, wszystkie blokady, tak jak wy jesteście zablokowani, to i te dzieci. Ale dzieci, gdy zaczynają korzystać ze swoich naturalnych mocy, zaczynają korzystać ze swoich naturalnych zdolności i zmysłów, potrafią to zablokować, potrafią nie przyjmować. I nagle to znika. I to wcale nic nie jest dziwnego, to nie jest nic nienormalnego, po prostu to jest normalne zjawisko, o które nie uczą w szkołach na przykład. A naukowcy tego nie chcą widzieć. No, znajdą każdą inną przyczynę, tylko żeby tego nie potwierdzić. No ale to tak, taka mała dygresja. Takich przyczyn blokady świadomości, takich, znaczy przyczyn tych takich, może, przepraszam, złego słowa użyłem, takich przykładów na zablokowaną świadomość jest tysiące. To są tysiące, to są wszędzie, gdzie się dookoła ruszymy, to jest, jak rozmawiałem z Michałem, to zresztą Michał, ojciec Natalii, Michał na przykład zaproponował rodzicom dziecka niewidomego, że nauczy to dziecko widzieć bez oczu. Że nauczy to dziecko poruszać się bez oczu, bez tego zmysłu wzroku i będzie widział to wszystko, co ludzie widzą. Myślicie, że rodzice się na to zgodzili? Nie, no przecież to jest jakiś diabeł w niego wstąpił, jakieś szatańskie moce on ma. Jak on może tutaj takie rzeczy nauczyć? Jak ktoś nie ma oczu, to nie widzi. On nie może widzieć. No i ludzie, rodzice zabronili jemu kontaktu z tymi dziećmi, z tym dzieckiem. Takich przykładów, bo Michał, ile Michał dał mi takich przykładów na zablokowaną ludzką świadomość, to muszę wam powiedzieć, bo jak czytałem, bo to on spisał to wszystko w formie książki, której jeszcze nie wydał, no to mi się śmiać chciało, bo to jest cały czas tylko potwierdza to, co ja wiem. To nic takiego nowego, tylko po prostu więcej przykładów różnorodnych, innych. Jak ludzie reagują, jak uciekają przed tym, przed czymś takim nowym, No bo jak to? No przecież to jest niemożliwe. No jakby to było możliwe, to by wszyscy tak mieli, prawda? Przecież o tym by mówili w telewizji, w radiu, pisaliby w prasie, a oni tego nie robią. No tak jest, no. Oni tego nie robią. Oni są zaprogramowani od małego dziecka. Są zablokowani. Ale my, jako ludzie, teraz na tym przełomie, w tym czasach przełomowych, my mamy szansę, mamy czas na to, żeby zmienić to wszystko i przełamać się, otworzyć, zbudować nowe społeczeństwo na otwartej świadomości, które będzie społeczeństwo, które będzie się opierało na prawdziwej wiedzy, na otwartej świadomości i na miłości. Nie na blokadzie, nie na kłamstwie, tylko na prawdzie. Jeszcze mi się przypomniał taki jeden przykład zablokowanej świadomości. Kiedyś czytałem też taki o tym, że na przykład, że spożywanie węglowodanów w takich ilościach, jakie my spożywamy, no to jest bardzo niezdrowe i to jest zabójstwo dla organizmu na dłuższą metę. No i takiego profesora dietetyka, który się tym tak naprawdę no, zawodowo się tym zajmował, i mu mówię o tym, no. Mówi, co pan na to? On mówi, tak, no my o tym wiemy, mówi, ale to jest najłatwiejszy i najszybszy sposób wyżywienia takiej ilości ludzi, jaka jest. Widzicie? On po prostu tylko to, bo to jest łatwo, szybko i problem z głowy. On nie pomyślał o tym, że a może poszukamy innych rozwiązań. Jak wyprodukować, żeby tu ludzie byli zdrowsi, jaką żywność, żeby zmienić nawyki żywieniowe na zdrowsze żywienie, lepszą żywność, żeby nie powodowało tyle chorób. Nie, ale tak jest łatwiej, szybciej. No i koniec. I to mówi facet z tytułem profesora. Dla mnie, jak ja go słucham, patrzyłem, mówię, i on sam siebie nie słucha? Nie, on siebie nie słyszy. Że to, co on mówi, to jest totalna bzdura i to jest antyludzkie. On sam siebie nie słyszy. To jest taki ewidentny dowód na zablokowaną świadomość. On tylko słyszy to, co chce usłyszeć. To, co tego filtry blokad przepuszczą i to jest potwierdzenie tej wiedzy, które on otrzymał, to tylko to. On to usłyszy. Cokolwiek jest przeczy temu, nie, nie, to jest niemożliwe. On po prostu usunie, w ogóle nie będzie chciał w ogóle nie będzie chciał słuchać.
No tak to niestety jest, ale musimy pamiętać o jednym, że my możemy to wszystko zmienić. Każdy z nas. I to jest ten czas na to, żeby to zmieniać. Musicie zapamiętać jedną rzecz, jak ja tego nie zrobię, to tego nikt za mnie nie zrobi. To dotyczy mnie, ciebie, każdego z nas. Jeżeli ja tego nie zrobię, to tego nikt za mnie nie zrobi. Czyli do dzieła i do usłyszenia.